Cześć! Dzisiaj będziemy kontynuować pracę z kolejną wersją podstawowego przejścia, które poznaliśmy ostatnio. To było przejście złożone z 4 szesnastek, ja przypomnę. Rozkładaliśmy je później na wszystkie dostępne tomy i wrzuciliśmy sobie do rytmu podstawowego. Dzisiaj pokażę troszeczkę ambitniejszą wersję tego przejścia i rozbijemy sobie je na dwa bębny. Po dwa uderzenia na każdy. Czyli będzie to wyglądało w ten sposób. Ta wersja jest chyba najczęściej stosowana. Oczywiście można sobie zastosować kombinację z kolejnymi bębnami. I druga będzie wyglądała tak. Pamiętamy też, że uderzamy w kresza, tudzież w rajda, tego, który jest nam najbardziej wygodny, jest pod ręką. Czyli nie robimy czegoś takiego. O ile w wolnym tempie jest wszystko w porządku, o tyle w szybkim niestety może być problem i nam się ręce poplątą. Ja osobiście, jak już mówiłem wcześniej, mam dodatkowego kresza tutaj, czyli jeśli sobie gram przejście, to uderzam w niego tu. Oczywiście też można sobie skończyć na rajdzie. Nic nie stoi na przeszkodzie. Zwłaszcza jak ma fajne takie szerokie brzmienie. Teraz tak, wersja numer 3 to będzie czyli 12, 14. Wersja numer 4, tutaj wykorzystuję wszystkie kombinacje. Wersja numer 5, czyli dziesiątka i czternastka. Wersja numer 6, werbel, dwunastka. I możemy też spokojnie zagrać sobie wersję między werblem i dziesiątką, ale w drugą stronę. Czyli zaczynamy od dziesiątki. Jak zauważyliście, tych kombinacji trochę jest, w sumie jest ich 7. Gdybyśmy się postarali, moglibyśmy sobie jeszcze wymyślić kolejne, ale no to już jest troszeczkę granie pod włos. Na przykład coś takiego.
Tutaj akurat widzicie, jaki jest problem. Automatycznie zawadzam lewą ręką o <clears throat> ten talerz. Czyli no, nie jest to niewskazane, chyba że ktoś sobie chce życie utrudnić. Możemy na przykład sobie zagrać coś takiego. Ale w trakcie gry z zespołem i w ferworze walki, że tak powiem, ciężko to wykonać. Róbmy to, co jest, że tak powiem, naturalnie z ruchami ręki, z naszą fizjologią. Tak, żeby nam się te ręce nie plątały. I teraz wrzucimy sobie to przejście do rytmu, który już znamy, czyli zaprezentuję najpierw na hi-hacie wszystkie opcje po razie, a później przejdę sobie na ride'a. I będę grał może co dwa takty, wy zagrajcie co cztery, pamiętajcie, to jest magiczna liczba w muzyce rozrywkowej. Ja zagram po dwa, żeby nie przedłużać.
Także trochę tego jest. Ja proponuję najpierw sobie wybrać jedną opcję, wyćwiczyć ją porządnie, dopiero później następną, następną i następną, a jeśli już poczujemy się swobodnie i bez problemu będziemy sobie grać te przejścia we wszystkich wariantach, można je połączyć. Po 4, po 2. Można zrobić tak, że za każdym razem gramy inne przejście. To już zależy od Was. Ważne, żeby sobie zrobić taki plan i go świadomie i sukcesywnie sobie ćwiczyć. Cześć!